Troska o dobry wizerunek Polski na forum międzynarodowym to także troska o rozwój polskiej turystyki i turystów odwiedzających nasz kraj. Jedną z inicjatyw wpływających na poczucie bezpieczeństwa turystów jest specjalna infolinia obsługiwana w kilku językach. Projekt o nazwie Telefon Bezpieczeństwa udostępnia linię bezpłatną o numerze 800 200 300 przeznaczoną do obsługi połączeń z sieci stacjonarnych oraz linię o numerze 608 599 999 płatną zgodnie z taryfą operatora przeznaczoną do obsługi połączeń z sieci komórkowych. Zintegrowany system przepływu informacji bez barier językowych pozwala na szybkie podjęcie działania.
Inicjatywa Ministerstwa Sportu i Turystyki, Komendy Głównej Policji i Polskiej Organizacji Turystycznej jest niezwykle ważna dla polskiej turystyki, dla branży turystycznej, dlatego że działanie na rzecz bezpieczeństwa Polski, poczucia bezpieczeństwa turystów w Polsce i wizerunku Polski jako kraju bezpiecznego jest niezwykle istotne przy decyzjach w wyborze kraju, do którego się wybierają turyści.
Czuwamy nad Twoim bezpieczeństwem.
Telefon bezpieczeństwa turystycznego powstał w 2002 roku. Wszyscy turyści, którzy wjeżdżają do naszego kraju, mają możliwość zapoznania się z tym telefonem.
Projekt o nazwie Telefon Bezpieczeństwa udostępnia linię bezpłatną o numerze 800 200 300 przeznaczoną do obsługi połączeń z sieci stacjonarnych oraz linię o numerze 608 599 999.
Telefon jest bardzo ważny, żeby turysta, jeżeli Będzie w stanie zagrożenia, aby mógł się skontaktować z osobą, z którą będzie mógł porozmawiać. Ta osoba udzieli mu informacji. Jeżeli to będzie zdarzenie, gdzie potrzebna będzie pomoc policji, policja udzieli pomocy do takiej osoby, przyjedzie patrol policyjny. Jeżeli będzie potrzeba udzielenia innej pomocy, pogotowie, również zostaną odpowiednie służby powiadomione. Od godziny 10 do 22 każdy może od 2 czerwca do 30 września zadzwonić. Telefon odbierają osoby, które znają trzy języki, angielski, niemiecki i rosyjski, i udzielają informacji. To wielokrotnie dzwonią do nas turyści, którzy proszą o nazwę, o telefon szpitala, proszą w jaki sposób mają się zachować po kolizji drogowej. Również dzwonią w sytuacji, gdy się zgubili w danym terenie. Takie informacje są udzielane naszym turystom.